Czy wiedziałeś, że nie jesteś w stanie zgnieść jajka w taki sposób palcami? Zapewne tak, ale czy wiedziałeś, że jajka są najlepszym naturalnym suplementem dla każdego faceta po 35 roku życia? Zapewne słyszałeś kiedyś, że jajka podnoszą poziom cholesterolu, lecz jest to gówno prawda. Tak, żółtko ma cholesterol, ale to nie jest problemem. Dla osób zdrowych nie zwiększa to ryzyka chorób serca, a wręcz przeciwnie, cholesterol z jajek to budulec dla hormonów, w tym testosteronu, kluczowego po 35 roku życia. Cholesterol jest produkowany głównie przez twoją wątrobę. Gdy zjesz coś bogatego w cholesterol, wątroba produkuje go mniej. To mechanizm samoregulacji. Jajka są wręcz neutralne lub korzystne dla układu krążenia, szczególnie jeśli prowadzisz zdrowy tryb życia. Dodatkowo jajko to jeden z najbardziej wartościowych pokarmów na świecie. Jest źródłem życia. Zawiera wszystkie 9 niezbędnych aminokwasów, witaminy A, D, B12, selen i cholinę, kluczową dla pracy mózgu i wątroby. Więc jeśli chcesz być zdrowy, a w dodatku mieć wysoki poziom testosteronu, to 3 jajka dziennie to jest absolutne minimum.
A jeśli chcesz więcej tego typu szybkich i prostych wskazówek, to zapraszam Cię do obserwowania naszego profilu, a także do dołączenia do naszej grupy na Facebooku. Napisz w komentarzu ja, a ja wyślę Ci prywatny link.